Jest sierpień, ważne dla Polski rocznice. Polacy są, Polska jest narodem katolickim. Te rocznice mają swoje przełożenie na uroczystości kościelne. Czy to jest uzasadnione? No bo przecież Kościół, mówiąc językiem socjologicznym, jest organizacją ponadnarodową. Dlaczego więc Kościół katolicki, nie tylko w Polsce, popiera y, patriotyzm, jakiś partykularyzm? Przecież logicznie by było, że tworzymy organizację ponadnarodową, jakąś właśnie komunę i a tego Kościół nigdy nie robił, nawet nie próbował, żeby stworzyć y, jakieś takie międzynarodowe państwo y, katolików. Owszem, wzajemna solidarność katolików istniała i zawsze do tego papieże wzywali. Ale to nie znaczy, że mieli być zjednoczeni pod jednym królem. W... Nie jestem historykiem, ale to ważna uwaga, że w luteranizmie, w protestantyzmie to jest naturalne, dlatego że kościoły protestanckie najczęściej były, są kościołami państwowymi. Nawet jeżeli, powiedzmy, prymas Anglii, Anglii czy królowa <laughs> angielska jest, jest przełożonym kościoła anglikańskiego, prawda? Jeżeli prymas Szwecji, czy prymaska już teraz jest nie, nieważne, wzywa do popierania rządu szwedzkiego, no to jest jej psi obowiązek, ona za to bierze pieniądze. A jak to jest z wiarą katolicką? Po pierwsze, Jezus płacze nad Jerozolimą. I to jest dziwne, dlatego że, no jak, no przecież On jest Zbawicielem świata. Nawet nie tylko ludzkości, a na pewno nie samego y, narodu Izraela, ludu Izraela.
A płacze nad Jerozolimą. To jest przedziwne. Jak to jest? No, chodzi o to, jest to napisane w katechizmie, miłość ojczyzny i służba dla niej wynikają z obowiązków wdzięczności i porządku miłości. Czyli tak zwane, to się w teologii moralnej jest taki termin ordo caritatis, porządek miłości. To znaczy, że jesteśmy więcej winni miłości tym, którzy są nam bliscy. To jest bardzo ważne. Powiedzmy, yy, działacz katolicki, nawet w bardzo ważnych sprawach, wyjąwszy yy, sytuacje skrajne, kiedy chodzi o ratowanie życia, yy, no, wojna, coś takiego. Yy, ale ktoś, kto poświęca się dla dobra Kościoła, yy, a zaniedbuje swoją rodzinę, grzeszy. Najwięcej miłości, najwięcej dobra, najwięcej naszych wysiłków jesteśmy winni naszym najbliższym. Stąd też celibat księży, prawda, że ksiądz ma się poświęcić Kościołowi, a nie swoim dzieciom, które, którym poświęcenie miałby obowiązek stawiać na pierwszym miejscu. Więc porządek miłości, ordo caritatis. To, że zawsze przed każdym na pierwszym miejscu ma stać dobro tych, którzy mu są bliscy. Czy, a największą naturalną wspólnotą jest, jest naród. Mówił o tym, pisał Stefan Kardynał Wyszyński. I dlatego, jak spotykam Polaka w Niemczech czy na Kamczatce, to jestem mu winien więcej życzliwości i pomocy niż Rosjaninowi czy Niemcowi. Dlatego jak spotykam też katolika, to jestem mu więcej winien życzliwości i pomocy niż innemu chrześcijanowi, a już, a już jeszcze mniej mahometaninowi. To w dzisiejszym politycznie poprawnym świecie może brzmieć źle, ale to jest ludzkie. Chrześcijaństwo jest dla ludzi. Polecam artykuł w Przewodniku Katolickim, artykuł księdza Artura Stopki na ten temat. Ten artykuł się nazywa Patriotyzm po chrześcijańsku.